Zobaczcie, u nas kosztuje kurwa siedem czy osiem złotych kola, tutaj czternaście koron. Korona. Korona Kielce. <laughs> Kurwa mać. Zobaczymy, ile ziemniaki kosztują. Cebula. Cebula dwanaście koron. Taka kurwa mała paczka. Ile to kurwa jest? dwanaście koron za siedemset pięćdziesiąt gram. Eko. O, i są zimoki. Zimoki, po cztery zimoki, kurwa, rozumiecie to? No kurwa, w Polsce macie lepiej, kurwa, ludzie. Takie kurwa. No takie kurwa coś. piętnaście koron. Nie wiem. Po chuju. Fest. E, co dalej? Co to kurwa jest tutaj było jakieś? O. Tutaj macie. O. dwadzieścia pięć koron. Vanish dwadzieścia siedem koron. Co to jest? dwadzieścia jeden koron. Tutaj kurwa jakieś Duck. siedemnaście koron. Tu to jest chyba coś a la Ariel. A la Ariel dwadzieścia pięć koron. Ajax dwadzieścia koron. Ferry. To jest to chyba. I tu mamy, o kurwa, siedemdziesiąt dziewięć koron. Ja pierdolę. Ajax. Ajax dwadzieścia koron. O, tu jest dwadzieścia koron, a ten jest siedemnaście koron. O. Kostka do toalety pięć koron. To jest coś jak Domestos czterdzieści dziewięć koron. Cleaner do szyb dwanaście koron. koron. O, tu jest płyn do płukania dwanaście koron. Co to jeszcze? Takie produkty kurwa codziennego użytku, no nie wiem. To są produkty codziennego użytku, dobra, to jest, to raczej was nie interesuje. Zobaczymy, o, mąka. Mąka siedemnaście koron, tu jest szesnaście koron, a ta jest po dwanaście koron. Ta żółta jest po dwanaście, ta brązowa jest po szesnaście, a ta, ta taka złoty one to jest po siedemnaście. Tu jest, nie wiem co to jest, kurwa, też chyba jakaś mąka. Ta jest dwadzieścia sześć, ale tu masz, ile tu jest? dwa kilo. To jest dwa kilo. Tak? Ile to kurwa jest? dwa kilo? Nie, kilo osiemdziesiąt. Tu jest dwa kilo. To też jest chyba dwa kilo i tamto też jest dwa kilo.
Co to kurwa cukier? Patrzcie, cukier czternaście pięćdziesiąt. Cukier czternaście pięćdziesiąt, kurwa, co to jeszcze? No tu można takie kurwa białeczka. To jest chyba... To jest chyba miód. Chyba miód, kurwa, nie. To nie jest miód, to jest kurwa ten... E, e, pasta orzech, e, no, no, coś tam z orzechami. E, tu jest herbata imbirowa za czterdzieści pięć koron. Świeczki za trzydzieści koron, takie zapachowe, ładne. E, co to kurwa jeszcze? Skarp skarpetki za czterdzieści koron. Taka torba na, na ten to chyba siedemdziesiąt koron kosztuje, siedemdziesiąt pięć koron, jo. Dobra, to jest takie kurwa jak, jak Biedronka, bo to jest praktycznie wszystko, nie? Książki są, o, bo to jest, to jest netto, nie? O. <laughs> Jach, ciach, ciach. Dobra. Tu mamy takie rzeczy, o, czajnik. Za sto czterdzieści dziewięć koron. To jest jakiś opiekacz za sześćdziesiąt dziewięć koron. Tu jest ogólnie, kurwa, ludzie się szykują na święta, kurwa, o. Kawa. Różne kawy są. To jest Lavazza, sześćdziesiąt pięć koron. Kurwa, no nie wiem, takich polskich kaw nie ma tutaj, kurwa, bardziej. Lavazza, Lavazza, Amora, Amora tego nie ma tutaj u nas, nie. Nie ma takich polskich, kurwa, kaw. O, ja kupuję tą. To jest w miarę dobra kawa. Tylko że ona, kurwa, kosztuje sześćdziesiąt dziewięć koron. Tu jest taka za trzydzieści koron, nie? Ta kawka. To jest za trzydzieści koron, to jest taka w miarę tania kawa. Jest dobra w miarę. Tu są herbatki. Tu jest e, trzydzieści, e, dziewięć koron, siedem koron. To też jest siedem koron, to jest szesnaście koron. To jest siedemnaście, to jest szesnaście, osiemnaście, osiemnaście, o, dwadzieścia koron Lipton Earl Grey. E, to nie wiem, co to jest. O, tu jest też jakaś... To są wszystkie, to, to co wam pokazuję, to są herbatki. O, kawa rozpuszczalna trzy dwadzieścia siedem koron. To są takie malutkie za trzydzieści pięć koron. I tu jest jakaś Classic.
A, i ona jest za pięćdziesiąt pięć koron. To jest za sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt trzy, a tu jest taka, taka w fajnym słoiczku za, za pięćdziesiąt koron. No dobra. Co tu dalej? Patrzcie, piwko to takie kurwa kupują. Takie małe puszeczki są, o. zero trzydzieści trzy albo zero dwadzieścia pięć. To same Carlsbergi kurwa. E, Royal Axmas. E, nie wiem. O. I taki, i taki jeden gron kosztuje sto osiem koron. E, to są takie, tak pieczywo to tu jest tylko takie o. Ewentualnie za dwadzieścia, za dwadzieścia, szesnaście koron. To tam chuj. Pizza za dwadzieścia, tutaj pizza za, za dwadzieścia cztery, ta też jest za dwadzieścia cztery, ta jest za, za trzydzieści pięć, ta jest za trzydzieści siedem. I co tu jeszcze mamy? Taki kurwa niż masza. To jest za dwadzieścia sześć koron. Kurwa, ale to jest netto, nie? Więc netto to są takie kurwa tragiczne ceny, powiem wam. Co to kurwa mamy? O, tutaj patrzcie. Taki jogurt duży za trzydzieści dwie korony. Tamten jest za trzydzieści. Tu jest jakiś naturalny jogurt za dwadzieścia siedem koron. Tu margaryna Ama za siedemnaście koron. Tu jest za dwadzieścia pięć koron, taka jakaś lepsza. Lurpak za dwadzieścia sześć koron, nie? Gontjul. Gotiul. Jajka ogólnie są za od, od trzydziestu do czterdziestu koron gdzieś wychodzą. Tylko że tam piętnaście, od piętnastu, od piętnastu zwyż, nie? Tu mamy winiacze, nie? No to jest wino takie o, za siedemdziesiąt dziewięć koron. No. Alkoholu tutaj za bardzo nie ma. Tam ewentualnie przy kasie jakiś, jakiś ten, a Red Bull taki, taki Red Bull za dwanaście koron jest. Patrz, nawet wam pokażę, tutaj jest tam scena, o. Widzicie? dwanaście koron. Tylko odwrócone <laughs> dwanaście koron, czyli wygląda jak dwadzieścia jeden. Eee, no, takie piwko za szesnaście. A byłem gdzieś, to było za, za dziewięć koron. To jest izotonik, to jest coś jak Formów, albo coś, albo... A to jest za dziewięć koron, nie? To jest taki soczek za dwadzieścia dwa korony.
Coca-Cola jest od dziesięciu do piętnastu koron, taka półtora litrowa, a te małe są od trzech do sześciu koron. I co, kurwa, świątecznie już jest tutaj u nas praktycznie w Danii. Kurwa, choinki świąteczne, zobaczcie, patrzcie, o. Tu są nawet już takie dekoracje świąteczne. Gdzie tam Mikołaje stoją. One nie są na sprzedaż, to jest dekoracja po prostu sklepu. No i dobra, chyba, chyba na dzisiaj to wszystko będzie, bo tylko chciałem wam pokazać mniej więcej, jak to... O, ceny podpasek, kurwa, dla jak kobiety by chciały sobie zobaczyć, ile kosztują te podpasy. Always, kurwa, ile ten Always? trzydzieści sześć koron. No, tu jest jakiś dezodorant, ale taki jakiś, kurwa, coś jak u nas, kurwa, Bond albo coś, nie? To jest za dziesięć koron. To jest, to jest coś jak Bond, nie? Taki podobny.